Kochani, zapraszam Was najserdeczniej na nowennę do Dzieciątka Jezus. Rozważania nowenny przygotowała znana Wam już siostra Lira, karmelitanka Dzieciątka Jezus, a oto nasze tematy, bohaterowie i prowadzący, czyli mali górale spod Babiej Góry.
Dar Ojca. Niepokalana Matka.
Święty Józef.
Chóry aniołów.
Aniołów. Pokłon pasterzy. Trzej królowie.
Król świata.
Godność człowieka.
Serce Boga.
Boskie Dzieciątko Jezus. Błogosław nam!